No dobrze, że są duże, to można trzymać, będzie czytane.
Biała. Lewa.
No to opowiadaj, co tu się dzieje.
Dzisiaj w Spale mamy wyjątkowy dzień. Mamy dzień marketingowy, na którym zawodnicy spełniają swoje zobowiązania, jakie mają względem naszych sponsorów. Jest to aktywność, która planowana jest co roku i w ciągu tego dnia chłopaki podpisują koszulki dla sponsorów, mają sesje fotograficzne, plus jak przyjechali do nas przedstawiciele sponsorów, którzy nagrywają dla własne potrzeby materiały reklamowe, których efekty, mam nadzieję, za chwilę zobaczymy.